Zachowanie, to wszystko tutaj, ta sama piątka jest po prostu zrobiona tak, żeby wyszła dzisiaj na murawę i zachwyciła. Nikt nie zna Wyrzykowskiego, nikt tutaj nie zna tego, jak może zagrać kadra Marka Papszuna, ale zobaczymy, jak zagrają dzisiaj w Tiranie na ciężkim stadionie. Witamy się z Państwem. Karol Wyrzykowski. Zapraszam serdecznie na mecz w Tiranie, na no, trudny mecz w Tiranie, ale wierzymy, że ta nowa, odmłodzona kadra poza Grosickim i Lewandowskim wygra. Jak Polska zagra dzisiaj w Tiranie na Z pięć? Tam jest około dwieście pięćdziesiąt kibiców. Za bandami będzie stało, ale zobaczymy, jak dzisiaj poradzą sobie z tą presją biało-czerwoni. Pamiętajmy, nic nie przychodzi od razu, nawet miłość. Czy tą miłość będziemy posiadać, to się okaże potem. Jak na razie to pokażmy jaja, pokażmy to, że jesteśmy asami w tym właśnie pierwszym meczu, na który jestem bardzo optymistycznie nastawiony. Przeciwko meczu właśnie z Albanią, na zamkniętym właśnie dachu nowym, tej nowej też hali w Tiranie, bo była też starsza, teraz jest właśnie nowa. To praktycznie taki orlik hala, or, ha, orlikowa hala na trawie właśnie do, do rozgrywek meczów orlikowych i meczów VOLTA. Są postawione właśnie ban na, na Z pięć zawsze, a więc czeka nas naprawdę fascynujący mecz. Polska-Albania. Pierwszy mecz na pierwszy mecz naszej reprezentacji w eliminacjach Mistrzostw Europy, które się odbędą w Polsce, Niemczech i Hiszpanii. My gramy w grupie z Portugalią, Szwecją i Albanią. Pierwszy mecz z Albanią, który może być e, aktem założycielskim właśnie tego, co możemy osiągnąć, tego, co naprawdę chcemy osiągnąć i gdzie chcemy dojść. A więc naszym celem jest wejście po raz pierwszy w historii grupy na wielkim turnieju. Gramy u siebie, a więc niech ta kadra pokaże i będzie to kadra historyczna, która sprawi nam wiele niezapomnianych wrażeń i wspomnień w tym roku. Marek Papszun tutaj grać nie będzie, ale będzie takim obserwatorem, takim yy, człowiekiem, który będzie zarządzał tymi zawodnikami, żeby nie wpadli w panikę i po prostu grali jak należy i po prostu zachowali spokój w tych najważniejszych momentach. Od tego jest właśnie Marek Papszun. Ale nie zamiast tego gadania przejdźmy do meczu. Przedstawię jeszcze wam składy na bramce Strakosza, w obronie Hysaj, w pomocy Bajrami, po lewej Aslani, w ataku Cikalleshi, za zawodnik Konyasporu. To jest piątkę trenera Armaniego, trenera, który ma korzenie włoskie, ale jednak teraz się urodził na Bałkanach. To nie jest Alban, ale się urodził w Serbii, ale ma też korzenie właśnie włoskie i bałkańskie. Urodził się w Serbii, ale trenuje drużynę albańską. Teraz skład Marka Papszuna, nasza reprezentacja, nasza piątka. Na bramce Szczęsny, w obronie Kiwior, no i w ataku Wędrychowski, debiutant, Kamil Grosicki i Robert Lewandowski. Taka właśnie piątka, która może nam sprawić wiele, wiele wspomnień. Wędrychowski oczywiście to jest debiutant, a więc to może być jego jedyny mecz tak na razie w tej kadrze. To jest taka... On jest tutaj tak jakby będzie w tym meczu taką opcją numer dwa albo trzy w tych eliminacjach, ale no jak się pokaże ten młody zawodnik, czy go zje presja? Liczymy, że nie. Ale co nas najbardziej interesuje, jak zagra reprezentacja Polski. Zapraszam serdecznie do Tirany. Około dwustu pięćdziesięciu kibiców y, za bandami na hali Z pięć w Tiranie. Zamknięta oczywiście jest ta hala, która jest też orlikiem, ale jednocześnie i orlikiem, i halą do gry po prostu Volta Football i futsal na trawie. Zaczyna Polska! Już pierwszy strzał w tym meczu, ale jednak niecelnie. Broni teraz to Strakosza. Bardzo ciekawy mecz na ciekawym boisku. Wie, duże bramki. Zobaczymy, jak czy Polska Tutaj sobie po, poradzi Albańczycy, jak będą zaskakiwać Polaków. Raz Jakub Kiwior! Tutaj jako obrońca zachował się kapitalnie, wszedł, yy, wysunął się bardziej do ofensywy Jakub Kiwior. Zagrał rajd ofensywny, zrobił rajd ofensywny i tak Jakub Kiwior nam strzela pierwszą bramkę w eliminacjach Mistrzostw Europy. Marek Papszun uśmiechnięty, bo to jest jego pierwsza bramka w debiucie, ale tutaj Albańczycy odpowiadają bardzo szybko. Tutaj. Słabe krycie Kiwiora. Mamy remis. Mamy remis tutaj. Znaczy Polska, Albania, teraz Grosicki, jednak tutaj słupek. Strakosza. Cikalleshi. Jest Asllani, ależ on to przyłożył. dwa jeden w Tiranie. Bardzo ładny gol, ale tutaj gdzie był Jakub Kiwior? Wojtek Szczęsny bez szans. Musimy gonić wynik, musimy szybko odpowiedzieć. Grosicki, tam jest też Lewandowski, Lewandowski musi, jest! Jest ta bramka wyrównująca. Jest ten remis, jest dwa do dwóch. Mecz jest naprawdę bardzo ciekawy, bo mamy bramkę za bramką. To może być naprawdę bardzo ciekawy wynik w tym meczu, jeżeli tak będzie cały czas strzelać obie, obie ekipy. Ale musi Polska zdominować bardziej ten mecz, muszą to obronić i mieć posiadanie piłki teraz Polacy. Kolejna szansa dla Albanii, niewykorzystana bardzo dobrze, jak Wojtek Szczęsny. Jednak posiadania nie mamy, Asllani. Musimy teraz szybko odebrać tą piłkę, Szczęsny, brawo. Lewandowski ma tam Grosickiego, tutaj Asllani. To się tutaj na chwilę zawiesiło. Tutaj z Tiraną, ale jest! trzy do dwóch, Kamil Grosicki, bo coś przerwało, akurat była akcja Polaków i on to wykorzystał. Asllani tutaj nie zdążył. Jest prowadzenie i teraz musimy tutaj to wybronić i iść za ciosem. Asllani, ależ to wpakował niestety. Tutaj jest ostrego kąta i jest trzy do trzech. Bardzo trudny teren w Tiranie, bo to jest jeden z takich nie, nie, nielicznych stadionów z takimi właśnie bra bramkami. Albania ma na to pozwolenie. Grosicki wpakował! Podobnie jak Asllani, tylko że od prawej strony Kamil Grosicki.
Brawo Kamil! Ale co zrobią Albańczycy, bo oni to są posiadają, ale brawo Polacy, odebraliśmy teraz tą piłkę. Grosicki ma tam teraz Wędrykowskiego. Grosicki powinien być rzut karny. Nie ma rzutu karnego, no proszę państwa, to jest niesprawiedliwe. Sędzia nie zareagował. I piłkę dla Albanii. Aslani, a Polacy teraz kontrują, dobra interwencja Kiwiora. Lewandowski, Grosicki. Jest faul, jest faul, jest tutaj Jakub Kiwior. Strata Kiwiora, nie powinien tutaj się kiwać z Aslanim. Ale jest kolejna odbiór piłki, jest Jakub Kiwior! Och, niestety tutaj nie w poprzeczkę strzela Kuba. Co zrobi zawodnik Arsenalu? Jak dzisiaj tutaj zagra w obronie, bo dzisiaj gra na tak troszeczkę, no niezbyt w tej obronie, ale jednak strzelił tą bramkę Jakub. Wędrychowski, czy strzeli swoją pierwszą bramkę? Wędrychowski jest! pięć do trzech! Mieliśmy to posiadanie, robiliśmy wysoki pressing i Wędrychowski w swoim debiucie strzela bramkę. Zawodnik Pogoni Szczecin, zawodnik, który miał swoje cztery występy w barwach Pogoni Szczecin w tym sezonie. W poprzednim sezonie miał tych występów około nawet dwudziestu. Jedna bramka w tamtym sezonie Wędrychowskiego. Lewandowski. Lewandowski jest sześć do trzech. Pięknie! Ale odbijamy się od tego dna. Albania coraz mia mniej sił, a my ich cały czas kontrujemy. Tutaj dobra, dobry pressing Polaków, dobrze Wędrychowski, dobrze Grosicki, jednak z faulem. A jednak nie, jest przerwana gra, bo jest koniec pierwszej połowy. Bardzo dobry mecz Polaków. Pierwszy początek był taki sobie. Albania nas tutaj kontrowała, ale sześć do trzech. Imponujący wynik do przerwy. Ale takie są właśnie mecze na, na boisku właśnie. S sześć, S pięć. Na boisku w Tiranie nielicznym. No jest bardzo mało takich boisk. Albania ma na to pozwolenie. Dlatego właśnie mówiłem, że jest to trudny teren, bo tutaj są największe bramki niż... Ale no wiadomo, na innych y, boiskach już chyba nie takich bramek. Jest to wyjątkowy bardzo taki teren, który no jednak... No może nie sprzyjać niektórym ekipom, ale jednak Albania sobie dzisiaj z nami nie radzi w tej pierwszej połowie. I to jest bardzo dobry znak, żeby w drugiej połowie pójść za ciosem i wygrać ten mecz. Zapraszamy na drugą połowę już za, za małą chwilkę.
Stawiam po prostu wodę. Po prostu.
Ja. Nie, nie będę. Czasem trzeba po prostu pocierpieć. Albania cierpi przez nas, ale my te cierpienie dajemy. Jest taki ładny strzał, ale jednak niecelny Hysaja. Jakub Kiwior. Grosicki. Lewandowski. Ma tam Wędrychowskiego. Kiwior. Kiwior, ależ on teraz to wszedł! Ech, niecelnie jednak tutaj na linii się piłka zatrzymała. Obronił to jednak Strakosza. Aslani, muszą się cofać Polacy. Aslani! Ładny kolejny strzał i mogła być kolejna piękna bramka Aslaniego. Wędrychowski. Marek Papszun bardziej tutaj chce, żeby Polska grała jeszcze bardziej ofensywnie. On jest jeszcze nienasycony. Grosicki! No Polska ten mecz może naprawdę wygrać wysoko, jeżeli będzie tak grała jak w pierwszej połowie. Jak na razie do po pierwszej minucie drugiej połowy bez żadnych bramek. Grosicki. Jakub Kiwior. Grosicki ma tam też Lewandowskiego. Grosicki może strzelać z ostrego kąta! Jest! Kamil Grosicki. Mimo swojego wieku bardzo ładnie gra i ładnie kiwa się z zawodnikami albańskimi. Chociaż on chyba jest w najbardziej wolnej pozycji w porównaniu do innych graczy. Kamil Grosicki ze swoją drugą bramką, moi drodzy, w tym meczu. Aslani. Aslani, jest Wojtek Szczęsny. Możemy pójść za ciosem. Bardzo ładny mecz Wojtka Szczęsnego. Jakub Kiwior. Pilnuje tutaj e, Hysaj, Wędrychowski. Jakub Kiwior po ziemi, delikatny strzał. Pilnował to jednak tutaj Hysaj. Hysaj! Niestety gol, który no, zmniejsza tą przewagę naszą, ale trzeba się skupić, bo to jest jednak boisko, które bardzo jest łatwo strzelić trzy bramki. Musimy bardzo teraz e, skupić w obronie i kontrować, jeżeli, bo teraz Albania na pewno zaatakuje.
Jakub Grosicki, raczej Kamil Grosicki. Kamil Grosicki! Jednak tutaj jeszcze Lewandowski to odebrał. Lewandowski kontra Hysaj, Lewandowski! Kapitalnie, Grosicki jeszcze tutaj jest pilnowany przez Hysaja i Rananiego! Kręcił tą piłkę! Za obrońcę i za Strakoszę Kamil Grosicki z hat-trickiem, moi drodzy. Kapitalny mecz Kamila Grosickiego. Jest osiem do czterech. Na minutę i dziesięć sekund przed końcem. Marek Papszun aż skoczył, bo wie, że to jest bardzo ważny gol. Kamil Grosicki już jest w swoim wieku, ale jednak gra. Teraz bramka dla Albanii na osiem do pięciu. Grosicki, Wędrychowski już tutaj ma, ma mało siły. Jest Grosicki, mogła być swoja czwarta bramkę, ale tutaj to by naprawdę wprowadziło naprawdę w ekstazę Marka Papszuna i całą Polskę. Cikaleshi, Bajrami, Bajrami! osiem do sześciu. Tutaj Jakub Kiwior załamany nie zdążył z reakcją. Ale no są dwie bramki straty, które, no jak mówiłem, musimy się skoncentrować. Bo to zwycięstwo z zasięgu ręki, ale żeby wygrać, musimy jeszcze tutaj się pomęczyć. Uwaga, Grosicki, czy zamknie ten mecz? Nie, jednak nie. Asllani. To jest bardzo dużo czasu. Asllani, ale strzał, który bronił Szczęsny, trudna interwencja, ale jednak interwencja Wojtka. To jest taki typowo orlik, mówiłem. Uwaga, Jakub Kiwior. Kuba Kiwior, Lewandowski jednak tutaj Hysaj. Strakosza. Asllani, Bajrami. Cofa się Jakub Kiwior, Bajrami, jakie teraz szczęście. Dobitka jest dziesięć sekund przed końcem, już niecelnie Albańczycy. Coraz bliżej naszej wygranej. Cikaleshi na pięć sekund przed końcem jeszcze. Tutaj pakuje na osiem do siedmiu. pięć sekund do końca, utrzymać teraz tą piłkę. Grosicki! Bramka je, nie ma bramki uznanej, nie ma bramki na dziewięć do siedmiu, ale co z tego, jak ten mecz wygraliśmy? I mamy trzy punkty, które nam dają komfort psychiczny przed meczem z Portugalią, który będzie za tydzień. Ciężki mecz, Portugalia już zagrała ze Szwecją, ale to opowiemy w swoim magazynie. My natomiast się cieszymy ze zwycięstwa, które przyszło nas w pierwszej połowie łatwizną, ale w drugiej połowie się to musimy trochę pomęczyć z tą reprezentacją Albanii. Był to mecz na pewno, popis na pewno strzelecki. To był mecz, w którym dobrze klepaliśmy piłkę i podawaliśmy w dobre miejsca. Albańczycy mieli jednak z tym problem większy. I to się też właśnie przeniosło na to, że wygraliśmy ten mecz i mamy trzy punkty na tym trudnym terenie w Albanii. I za tydzień gramy z Portugalią w sobotę, nie w niedzielę, ale gramy w sobotę. Bardzo ważny mecz z Portugalczykami przeciwko Cristiano Ronaldo na własnym terenie. Gramy w Poznaniu, na własnej hali. Wracamy do Poznania, wracamy na tamtą, na tamten stadion. Po prostu wygrywać. To był mecz, w którym mieliśmy lekką dominację, posiadanie piłki pięćdziesiąt dwa procent, to się też potwierdziło w pierwszej połowie i strzały delikatnie wiesz, więcej, dwadzieścia jeden strzałów dla biało-czerwonych. Brawo Marek Papszun, brawo jednak cała reprezentacja, która daje nam satysfakcję, daje nam no tą, tą radość, która na pewno będzie duża w meczu z Portugalią. Nie możemy się tego meczu z Portugalią doczekać. I to naprawdę bardzo ważny mecz z Portugalczykami, który może zdecydować, a też o awansie na Mistrzostwa Europy. No przypominam, że zostało jeszcze pięć meczów, ale no jednak te pięć meczów szybko zleci. Za tydzień Portugalia! Wielki mecz z Portugalią w Poznaniu, ale no... No nie będzie już taki łatwy mecz jak z meczu z Albanią. A my się żegnamy. Do usłyszenia! Cześć! Miłego wieczoru! I miłego tygodnia, bo już jest poniedziałek jutro. Miłej niedzieli. Do usłyszenia.